Redakcja arhn.eu wspiera sklep OleOle, fani gier i technologii.
arhn.eu.
Każdy z nas marzył kiedyś o własnym haremie pełnym piersiastych demonic. No ale wiadomo, nie każdy ma możliwość zapukać do bram piekła i sobie kilka zaprosić. Ale jeśli jest coś, czego nauczył mnie Łukasz Jakubiak, to że wystarczy sobie coś zwizualizować i na pewno stanie się to prawdą i wcale nie zostanie się przy tym internetowym pośmiewiskiem. Z tego założenia wychodzi też główny bohater gry Helltaker. Jest przekonany, że jeśli tylko się zaprze, to nie tylko da radę wejść w paszczę diabła, ale i wyjść z niej cało, niosąc w ramionach kiść switaśnych cór szatana. Przed nim szereg morderczych zadań, które wykonać musi w ograniczonej liczbie kroków, nim anihilowany zostanie przez piekielne moce. Więc biega sobie, przepycha kamienie, katrupi trupy, zbiera klucze i unika kolców, by spełnić swoje najskrytsze marzenie. Tak, to bardzo ładny graficznie klon Sokobana z domieszką prostych elementów, uwaga, bo tego jeszcze nie było, visual novelki. Na końcu każdego etapu zagadać należy do haremowej kandydatki, by zaprosić ją do swojego <clears throat> projektu i w zależności od metody podrywu dołączy do nas albo poderżnie nam gardło. Ale oczywiście, jak to zwykle bywa, w tle ktoś inny pociąga za sznurki i plan plądrowania podziemnego królestwa może się skomplikować. Helltaker to bardzo pozytywne zaskoczenie. Gra jest króciutka, jej przejście zajęło mi niecałą godzinkę. Polska, jej autorem jest artysta Łukasz Piskosz, kryjący się pod pseudonimem Vanreper i co najciekawsze, absolutnie darmowa i dostępna do pobrania na Steamie bez żadnych ukrytych kosztów czy reklam. W oczy rzuca się przede wszystkim śliczna, pełna subtelnych wektorowych ornamentów oprawa graficzna, fenomenalnie dobrana oprawa dźwiękowa z bardzo soczystymi efektami dźwiękowymi, no i oczywiście pula seksownych waifu do wykradnięcia z okowów czeluści, ale zdecydowanie pierwsze skrzypce gra tu przewrotna atmosfera przywodząca mi na myśl gry pokroju Undertale, gdzie oczywista formuła rozjeżdżać się zaczyna, zmierzając w kierunku nieoczywistego finału. W zaledwie kilka dni Helltaker znalazł sobie gigantyczną rzeszę fanów, którzy produkują mnóstwo fanserwisowego fanartu. Ale to nie tylko za sprawą tego, że w grze łapie się atrakcyjne demony jak Pokemony, ale przede wszystkim dzięki zaskakująco uroczemu scenariuszowi. Gra, choć krótka, jest świetnie napisana, utrzymując atmosferę waifu komedii w bardzo japońskim stylu. To symbol naprawdę dobrze rezonującego z odbiorcą scenariusza, gdy ludzie mimikują rzeczy tak przyziemne jak przepis na naleśniki, który przewija się w grze. Ten zresztą kupić można wraz z cyfrowym artbookiem w formie DLC do gry. Nie chciałbym powiedzieć na temat Helltakera nic więcej, bo gra jest krótka i darmowa, więc bez psucia zabawy zachęcam was do zagrania. Jeśli podoba wam się taka niemal mangowa estetyka, na pewno się nie zawiedziecie.